Cześć, na wstępie chciałam Wam powiedzieć, że Szymon nie prosił mnie o nagranie tego filmu. Dlaczego postanowiłam nagrać ten film? Ponieważ w całej komunikacji marketingowej warsztatów Nowoczesny Prospecting nie ma informacji, przynajmniej ja nie znalazłam, że to jest zupełnie inna wiedza niż w podcaście. Dlaczego wzięłam udział w tym warsztacie? Ponieważ po pierwsze chciałam poznać Szymona, a po drugie chciałam poznać innych uczestników, którzy również słuchają podcastu i którzy również chcą dowiedzieć się, czym jest prospecting. Ja nie poszłam na ten warsztat po to, żeby zyskać jakąkolwiek wiedzę z prospectingu, bo uważałam, że jest mi to niepotrzebne. Oczywiście moje myślenie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni po tym warsztacie, ale poszłam tam głównie po to, żeby zobaczyć się, poznać podcastera Szymona Negacza, którego słucham od dwóch lat. Stwierdziłam, że tam nie będzie nic nowego na tym warsztacie, bo znam wszystkie odcinki prawie na pamięć. Okazało się, że na tym warsztacie nie było nic, co jest w podcaście. Była to zupełnie nowa wiedza, autorska, przygotowana przez Szymona, który od dłuższego czasu współpracuje z firmami na bardzo różnych poziomach, w bardzo wielu branżach i jest to wiedza, której nie dostanie się za darmo nigdzie. To jest wiedza unikalna i na ostatniej godzinie drugiego dnia warsztatu zbierałam szczękę z podłogi. Po prostu to, co zobaczyłam, to, co pokazuje Szymon, potrafi zmienić cały prospecting w organizacji. Nie żałuję ani złotówki wydanej na to szkolenie, bo dało mi ono ogromną wiedzę. I oprócz tego, że w końcu osobiście poznałam Szymona i poznałam kilkanaście innych osób z różnych firm i z różnych branż, z którymi do dzisiaj mam kontakt i z nimi nawet nawiązałam współpracę, poznałam również ogromną wiedzę na temat prospectingu, nowoczesnego prospectingu, na temat tego, jak wykonywać to właściwie i jak nie być nachalnym. Mi zawsze prospecting kojarzył się z tym, że coś jest nachalne, że jest telefon za telefonem, ale to jest zupełnie coś innego. Ten warsztat sprawi, że spojrzysz na prospecting z zupełnie innej strony, a nawet go polubisz, tak jak ja polubiłam i zaczynam go robić i obiecuję sobie, że będę go robić regularnie, bo to naprawdę przynosi efekty. Polecam warsztat Nowoczesny Prospecting każdemu, kto ma do czynienia ze sprzedażą, z marketingiem, właścicielom firm, menadżerom i wszystkim, których to dotyczy i którzy chcą pozyskiwać efektywnie nowych klientów z nowych obszarów. Polecam serdecznie, Legalna Marta.